W ramach akcji Lato w Sokólskim Ośrodku Kultury, jak w tamtym roku, y, mieliśmy kolejną część warsztatów produkcji muzycznej. Tym razem zajęliśmy się takim tematem, jakim jest sound design, gdzie warsztatowicze mieli okazję sami zarejestrować różnego typu dźwięki. Były to dźwięki natury, ambientu i następnie wrzucić to wszystko do programu. Pracowaliśmy nad tym, uczyliśmy się, jak to komponować, jak to wszystko poukładać, żeby móc stworzyć i wyprodukować z tego utwór muzyczny. Ogólnie zapisanych jest dziesięć osób. Z racji, że są to wakacje, to dzieci różnie przychodzą, prawda, uczestnicy różnie tutaj uczęszczają na te zajęcia, ale raczej jest taka stała grupa, która właśnie liczy sześć osób, sześć siedem osób. I tutaj pracujemy właśnie indywidualnie, każdy ma swój komputer, każdy ma swoje słuchawki. Wykorzystujemy to, to, że mamy, prawda, takie fajne miejsce w ośrodku kultury jak sala konferencyjna I T. Używamy tych narzędzi jak taki duży ekran, prawda, głośniki, pracujemy. Nasze studio też jest wyposażone właśnie w, w słuchawki dobrej jakości, czyli uczestnicy przychodzą i, i każdy ma takie jakby swoje miejsce, swoje workflow, pracujemy, uczymy się produkcji muzycznej. Warsztaty mają na celu, aby skłonić młodych ludzi do takiego tworzenia, kreatywnego tworzenia muzyki, żeby gdzieś sięgnąć do tych programów, dowiedzieć się, jak to robić i że można rzeczywiście tą muzykę produkować w bardzo łatwy sposób i że nie jest to takie trudne, że jest to też taka kwestia, no zależy mi bardzo na tym, aby młodzi ludzie korzystali z tego, co mamy. Też wielu młodych ludzi jeszcze nie wie, że istnieje coś takiego jak Studio Kultura, że jest tutaj taki realizator i człowiek, który zajmuje się muzyką elektroniczną, produkcją takiej muzyki. Dlatego te warsztaty są też takim jakby pokazaniem, że mamy tutaj możliwości, że mamy tutaj jakby taki potencjał, że możemy właśnie edukować, tworzyć takie miejsce dla młodych ludzi i też z miłą chęcią tymi informacjami się dzielimy. Chcemy, żeby to było takie popu- chciałbym, żeby produkcja muzyki, tworzenie muzyki było popularne w naszym mieście. Staramy się podczas tych warsztatów robić to jak najmniejszym sumptem. Tak naprawdę do produkcji potrzebny jest tylko komputer osobisty, laptop i słuchawki, żeby powiedzmy tam nikomu nie przeszkadzać w, w obrębie powiedzmy domu, czy, czy tam gdzie jesteśmy, tego swego środowiska. I, i tak naprawdę to tyle. Potrzebujemy tylko chęci i tego komputera i możemy naprawdę zacząć profesjonalnie produkować muzykę. Ogólnie w tym roku jestem bardzo zaskoczony, ponieważ uczestnicy taki bardzo wysoki poziom gdzieś tam reprezentują. Większość już wie i miała styczność z programem Ableton.
y, z takim programem do produkcji muzyki i, w, i ogólnie tworzą, bardzo szybko przyjmują tą wiedzę i naprawdę już dzisiaj, dzisiaj mamy tak naprawdę ostatni dzień naszych warsztatów i są oni w stanie y, stworzyć no, cały utwór, prawda, gdzie, y, który no, można już wydać gdzieś tam na jakieś streamingi i, i to pokazać, się tym pochwalić. Y, mm, uczymy się kompozycji, uczymy się, jak to właśnie wszystko poukładać, jak y, te dźwięki, prawda, zamienić, y, czasami taki zwykły dźwięk, prawda, zamykanych drzwi, czy tam, prawda, jakiegoś uderzenia w ścianę, który zostaje nagrany naszym dyktafonem w telefonie, można zamienić w bardzo ciekawe brzmienie, które następnie można wykorzystać w kompozycji. I tutaj to się dzieje. Właśnie tak jakby celem tych, za- tych zajęć to był właśnie taki sound design, czyli kreowanie tej przestrzeni, y, wykorzystywanie tych dźwięków otoczenia do naszych nowych produkcji. I to się dzieje i uczestnicy to potrafią. Dziś jest ostatni dzień i oni rzeczywiście potrafią już stworzyć numer. I chciałbym, żeby w ogóle jeszcze więcej osób korzystało z tych oferty właśnie Studia Kultura. Jeżeli ogólnie jesteś osobą, która śpiewa, gra na gitarze, na perkusji czy na czymś tamkolwiek, na jakimś instrumencie, to zapraszam cię serdecznie do Studia Kultura. Możesz tu zarejestrować swoje, swoje dźwięki. Oczywiście wszystko za darmo. Studio Kultura jest otwarte, jest publiczne, dlatego i wystarczy się odezwać na Studio Kultura, na nasz Facebook, napisać, wpaść do nas i, i tutaj na pewno się zaopiekuję.